Rozpoczyna się kolejny rok akademicki. To dla każdej wspólnoty uczelnianej jest wydarzenie konstytuujące, bo są plany na cały rok, są zamierzenia, są cele do osiągnięcia. Akademia Sztuki Wojennej to jeden z najważniejszych ośrodków nauki, edukacji, strategii dla bezpieczeństwa państwa polskiego. To najważniejsze miejsce w Polsce, gdzie uczymy się, jak dowodzić, jak realizować działania, jak przygotowywać się na wyzwania, o których mówił pan generał Gocuł, który podjął się w ostatnich miesiącach misji kierowania uczelnią o strategicznym znaczeniu dla państwa polskiego. Prowadzi jej też reformę, budując nowe jednostki, choćby Centrum Analiz Strategicznych, Akademickie Centrum Analiz Strategicznych, które będzie kształtować nie tylko opinie, analizy, ale również dawać kierunki do działania dla rządzących, dla wszystkich, którzy korzystają i korzystać będą z analiz tego ośrodka, do czego bardzo serdecznie zachęcam. Potrzebujemy takich think tanków, potrzebujemy takich miejsc, w których strategicznie będziemy patrzeć na to, co się dzieje na świecie, a tych wydarzeń nie brakuje, choćby dzisiejsza noc, Izrael, Liban, wszystko to, co się dzieje na Bliskim Wschodzie, na Indo-Pacyfiku. Oczywiście cały czas punktem odniesienia wielu spraw polskich, naszego działania jest to, co się dzieje za wschodnią naszą granicą. Te wszystkie zmieniające się w bardzo dynamiczny sposób sytuacje na świecie sprawiają, że ta analiza, ocena, projektowanie przyszłości i działań, które należy podjąć, jest bardzo ważne. Za to bardzo dziękuję, bo z tego już korzystamy. Wierzę, że w tym roku akademickim rozwinie to w pełni skrzydła. Jeśli chodzi o kształcenie młodzieży, o kształcenie nowego pokolenia, to rok akademicki dla szczególnie 1100 studentów, którzy rozpoczynają po raz pierwszy studia, po raz pierwszy przygodę z Akademią Sztuki Wojennej, jest wydarzeniem najważniejszym w karierze edukacyjnej. Ale dla całej wspólnoty akademickiej no to jest szczególnie ważne, bo to bardzo liczny rocznik. W sumie 1100 studentów na pierwszym roku, 2400 rozpoczyna studia w ogóle na Akademii Sztuki Wojennej. Do tego dochodzą studia podyplomowe i oczywiście kształcenie ustawiczne żołnierzy Wojska Polskiego, kadry oficerskiej, 3600 żołnierzy, którzy kształcą się w tym zakresie. To jest wielki wkład w jakość pełnionej służby. Będziemy z tego korzystać jako Ministerstwo Obrony Narodowej, będą korzystać nasi dowódcy, podnosząc swoje kwalifikacje i umiejętności, doskonaląc się.
Jest to bezwzględnie konieczne. W tak zmieniającej się rzeczywistości korzystanie z doświadczeń choćby wojny na Ukrainie i modyfikowanie w obliczu wykorzystywanego sprzętu, umiejętności, działań, zachowań jest po prostu koniecznością implementacja tego rodzaju działań. Dlatego też bardzo dziękuję, że na uczelni powstało Centrum Analizy Działań Zbrojnych na Ukrainie i implementacji tego z możliwością wykorzystania w polskich siłach zbrojnych. Chciałbym też serdecznie podziękować wszystkim studentom, którzy wybrali Akademię Sztuki Wojennej. Dokonaliście odpowiedzialnego wyboru, inwestujecie w swoją przyszłość, ale inwestujemy my w waszą przyszłość, a przez to inwestujemy w przyszłość Polski. Macie tutaj i zabezpieczenie w postaci dobrej jakości akademików, miejsc, sportu, rekreacji, wszystkiego, co jest potrzebne, żeby rozwijać się nie tylko naukowo. Bardzo ważne w naszych działaniach jest to, że uczelnie wojskowe, bo dzisiaj jesteśmy w Akademii Sztuki Wojennej, w sobotę miałem okazję uczestniczyć w pięknej przysiędze podchorążych w Wojskowej Akademii Technicznej, gdzie indziej też rok akademicki się rozpoczyna. Zainteresowanie studiami i jako żołnierze, i jako cywilni studenci jest ogromne na szkołach wojskowych. Jest dużo więcej chętnych niż możliwości przyjęcia studentów. Około 6, jakbyśmy średnio podliczyli, to jest 6 studentów, 6 kandydatów na jedno miejsce. To pokazuje, jak ważne są uczelnie wojskowe, jakie mają znaczenie w formowaniu nowej części Wojska Polskiego, tej najważniejszej, związanej ze strategicznym myśleniem, ale jak też ważne są dla cywili, dla tego wszystkiego, co się dzieje choćby w pozamilitarnych działaniach związanych z podnoszeniem swoich kwalifikacji. Tu myślę, że wielkie wyzwanie dla Akademii Sztuki Wojennej przygotować samorządowców do działań kryzysowych. Powódź na Dolnym Śląsku i Opolszczyźnie dobrze wskazuje, że potrzebujemy jeszcze większej edukacji na temat działań kryzysowych, zachowań, odpowiednio podejmowanych decyzji w odpowiednim czasie. Na pewno będę zachęcał wszystkich samorządowców z Polski, żeby uczestniczyli w takich kursach, w takich szkoleniach, studiach podyplomowych z zakresu bezpieczeństwa, z zakresu zarządzania kryzysowego. Chciałbym też podstawić taki jeden główny cel, który nam wszystkim w tym roku akademickim powinien przyświecać, cel strategiczny dla Akademii Sztuki Wojennej. Jesteśmy tutaj wspólnie z panem ministrem Stanisławem Wziątkiem, długo o tym rozmawialiśmy na spotkaniach kierownictwa resortu obrony narodowej, ale też z panem rektorem Gocułem przeprowadziliśmy taką wszechstronną analizę.
I wierzę, że to zadanie będzie spełnione. A tym zadaniem jest przekształcenie Akademii Sztuki Wojennej w Uniwersytet Obrony Narodowej. Narodowy Uniwersytet Obrony Narodowej, który będzie mówił o celach, działaniach i znajdował rozwiązania dla ich realizacji. Żeby Polska była bezpieczna, żeby Polska była silna, musimy przejść na ten kolejny poziom działań akademickich. Szkoła wyższa, akademia i ukoronowaniem jest uniwersytet. Oczywiście do tego jest potrzebna zmiana ustawowa, do której się przygotowujemy, ale ten rok musi być poświęcony na spełnieniu wszystkich koniecznych, zrealizowaniu wszystkich koniecznych działań do spełnienia wszystkich wymogów przewidzianych prawem, aby Akademia Sztuki Wojennej mogła stać się Uniwersytetem Obrony Narodowej, Narodowym Uniwersytetem, bo taki będzie miał charakter ten uniwersytet, bo dba o bezpieczeństwo narodowe. Jeszcze raz wszystkim, którzy przyczynili się do tego, żeby w tak uroczysty sposób rozpocząć ten rok akademicki i żeby rok akademicki 2024-2025 był dobrym, mądrym rokiem dla wszystkich studentów i pracowników Akademii Sztuki Wojennej. Tego Wam w swoim imieniu i w imieniu całego Ministerstwa Obrony Narodowej życzę. Vivat Akademia, vivat profesores!